Jestem głodny.
Nie karmię włóczęgów. Jedzenie jest dla tych, którzy pracują. I dla tego najemnego motłochu oczywiście.
Widzi i słyszy się to i owo.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Coś tutaj wspaniale pachnie.
O tak, już ja znam takich jak ty.
Sam tak mówiłem.
Myszkujecie po całym domu.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Najpierw się przymilacie, a kiedy człowiek chce was o coś poprosić, nikogo nigdy nie ma.
Żadna wielka sprawa. Nie mów, że o tym nie wiesz.
Co robisz w mojej kuchni?
Jestem głodny.
Hej, twoje żarcie.
Nie trzeba mi więcej.
Co robisz w mojej kuchni?
Jestem głodny.
Nie obsługujemy tu strażników. Co robisz w mojej kuchni?
Jestem głodny.
Jak mogłabym odmówić prośbie przedstawiciela Innosa?
W końcu to była jego decyzja.
Nie chcę już.
To tylko
Co robisz w mojej kuchni?
Jestem głodny.
Jak mogłabym odmówić prośbie przedstawiciela Innosa?
On myśli, że to takie łatwe.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Już nie ma.
Nawet małej miseczki?
To przecież oczywiste.
Nawet miseczki.
Mogę wylizać garnek?
Daj spokój! Skoro tak ci smakuje mój gulasz, będziesz musiał coś zrobić, by go dostać.
Znasz już moje zdanie.
Co takiego?
Udaj się do Sagity, wiedźmy mieszkającej za farmą Sekoba, i przynieś mi od niej paczkę ziół.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Jeśli przyniesiesz zioła, ugotuję gulasz.
To się nigdy nie zmieni.
Mam tu przesyłkę od Sagity.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Wielkie dzięki, jednak na coś się przydałeś.
Wszystko jest możliwe.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
W porządku, znaj moje dobre serce.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Proszę, nie chcę, żebyś się biedaczku zagłodził.
Nie chcę już o tym.
Pokazałeś Bulkowi, gdzie jego miejsce, kochaniutki. Pokonanie tej opasłej świni musiało być strasznie męczące.
Żadna tajemnica.
Masz, zjedz coś. To powinno dodać ci sił.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Nieźle ci się oberwało. A nie mówiłam? Teraz już wiesz, co miałam na myśli.
Widzę, że świetnie się bawisz.
Nie wiem, ty mi powiedz.
No już, nie rób takiej miny. Nie ty pierwszy oberwałeś od tego śmiecia.
Właściwie może być go tylko żal.
Masz, zjedz coś. To powinno dodać ci sił.
Widzi i słyszy się to i owo.
Sądzisz?
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Te psubraty ze straży uwięziły Beneta.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Zrób coś dla mnie i wyciągnij tego nieszczęśnika.
Nie chcę już o tym słuchać.
W międzyczasie ugotuję trochę smakowitego gulaszu.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Słyszałam, że pomogłeś Benetowi.
Nie mów, że to nieprawda.
Dobra robota, chłopcze.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Nigdy nie przestajesz być głodny? Czym ty się właściwie zajmujesz?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Właśnie posiekałem kilka smoków.
Mm, w takim razie zasłużyłeś chyba na
Właściwie może być go tylko żal.
To się nigdy nie zmieni.
porządną michę gulaszu.